Dzień dobry, cześć, czołem. D dwadzieścia dziewięć sto trzydzieści dziewięć, przystanek osobowy Piasek, leżący na szlaku Tychy-Pszczyna. Przed chwilą przejechał luzak B R A Ludmiła KRIS Maxa, a tam z drugiej strony widzę już od strony tych jakiś skład. Zaraz się troszkę cofniemy, bo nie wiadomo. No tu i tak jest z tyłu za mną jakieś ograniczenie. Ale dobra, bezpieczni jesteśmy. Chyba TRAXX, bo widzę trójkącik niski. Oczywiście. sto osiemdziesiąt sześć myślnik pięć pięć dwa. Kierunek Pszczyna. Dobra. Zaraz zobaczymy tutaj jeden peron. Widzimy tutaj, drugi peron jest tam troszkę dalej oddalony. Jakieś, nie wiem, trzydzieści metrów. No i przejazd. Co będzie jechało, to zaraz będę miał zamykane glajzy. Dobra. A tam już znowu coś, jakiś dzwoneczek na tą budkę dróżnika.
Bo tutaj nic nie, nie tego, tu sama ta budka obsługuje jedynie ten przejazd drogowy. A sterowane to jest z, z tych. To jest ten w posterunku. Dobra. Potem tam pójdziemy na ten drugi peronik, też coś ponagrywamy. Ale na razie poczekamy sobie jeszcze tutaj. No i proszę. cztery X C Vectron z fajnym składem widzę. Beczki. Proszę, jaki ładny Vectron. No i mamy znowu jakiś skład towarowy od strony Pszczyny. Nie wiem, co to jest. Chyba byku. Rail. Ze składem gazówek. Tak, Rail Polska. dwieście jeden E O. Nie wiem, stawiam zero zero dziewięć. zero zero dwa.
Jednolity skład gaców w stronę tych. Dobra. Godzina dziesięć minęła. Jest naprawdę troszkę zimno. Więc taki mały, skromny vlog. D dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści dziewięć, P O Piasek. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia i Intercity Przemo. Bye.